Cześć kochani, witamy na kanale U Agi i Romy.
Cześć kochani. Po uszy w remoncie.
Dziękujemy za Wasze komentarze, lajki.
Za to, że jesteście z nami, obserwujecie nas, oglądacie, piszecie komentarze. Dzisiejszy odcinek
Będzie poświęcony o tym, jak rozpocząć współpracę z projektantem. Zapraszamy.
zapraszamy. Kochani, dziś ani yy, u inwestora, ani nie będziemy opowiadać o tak naprawdę budowie.
Budowie, tak.
Dzisiaj skupiamy się na projektancie.
Na pracy z projektantem, tak.
Dokładnie. Bo ta praca z projektantem to jest, Agnieszko, co? Zaoszczędzony.
Czas i pieniądze tak naprawdę.
Dokładnie. Chciałybyśmy Wam dzisiaj przybliżyć, jak powinna wyglądać współpraca klient a projektant. Agnieszko, poproszę Ciebie o pigułce opowiedzenie, na czym to po prostu polega.
A tak naprawdę polega to na dobrej współpracy, na przygotowaniu przestrzeni, w której będzie się czuł dobrze klient.
Mhm.
I jak rozpoczynamy taką współpracę? No, pierwsze co, to trzeba znaleźć projektanta.
No właśnie.
Jak znaleźć projektanta?
Agnieszka Szalbierz Design. <laughs>
Tak. <laughs> Jak znaleźć takiego projektanta? Zapraszam oczywiście do siebie, na Szalbierz Design. Często projektanta mamy z polecenia i myślę, że to są dobre rekomendacje.
Mhm.
Można też znaleźć przez projekty, czyli przeglądając różne strony projektantów i znaleźć po prostu styl, który jest nam najbliższy i wybrać projektanta, który się w tym dobrze czuje, bo to gwarantuje nam również to, że tak, dokładnie, dobry projekt, spokój, dokładnie i gwarancję tego, co chcemy osiągnąć.
Ładny projekt, dobry projekt, dobre produkty, spokój. Mhm. Mhm.
Natomiast jak w ogóle zacząć od początku? No, czyli szukamy tego projektanta, już mamy go, załóżmy, że już go mamy i umawiamy się na spotkanie.
Tak. I co robimy? Pijemy kawę? Nie.
<laughs> Poznajemy się.
<laughs> Rozmawiamy od najważniejszej rzeczy, kochani, o budżecie.
Tak. O budżecie, dokładnie. Zaczynamy od rozmowy o budżecie, o tym, ile projekt będzie kosztował.
Mhm.
To jest jedna sprawa, czyli przygotowanie projektu w biurze.
Mhm. Tak.
To jest jeden koszt, a potem już koszt wykończenia to już jest, to już jest inna sprawa. I nad tym budżetem należy się dobrze zastanowić, bo tak naprawdę budżet potrzebny jest do tego, żeby wybrać odpowiednie produkty.
Tak. Tak. I po...
Nie odkryłam tu Ameryki, ale nadal jest to, to jakaś taka tajemna wiedza, do której nikt się nie chce przyznać.
Ale tak, to prawda, bo budżet to jest, kochani, podstawa, bo na tej podstawie Agnieszka wybierze odpowiednie produkty do Waszego budżetu.
Mamy to, y, zrobione, mamy już ustalony budżet. Musimy chyba ustalić harmonogram.
Prac.
Tak, i tutaj co ustalamy w tym harmonogramie pracy?
W harmonogramie prac na pewno ustalamy to, kiedy klient chce się wprowadzić, tak?
Mhm.
Lub kiedy chce rozpocząć remont. I pod to tak naprawdę już prowadzimy dalsze prace. No i też ustalamy, czy są one realne, te terminy do spełnienia, tak?
Mhm. Tak, ale jeszcze zanim, e, ten harmonogram prac powstanie, to klient musi przesłać chyba Tobie rzuty tego mieszkania, żebyśmy...
Mhm. Tak, jeżeli, jeżeli jest to nowe budownictwo, to klient ma, inwestor ma rzut od dewelopera i na tej podstawie ja jestem w stanie przygotować i po rozmowie, jaki ma być styl właśnie w tym mieszkaniu, koszty takiego projektu.
Tak? Mhm. Mhm.
A jeżeli jest to remont, to przyjeżdżam na inwentaryzację. Jeżeli jest to daleko, to projekt ma być robiony online, to klient przygotowuje inwentaryzację lub wykonawca, który ma, będzie wykonywał tę pracę.
Mhm. Co to znaczy inwentaryzacja? Bo dla mnie to jest liczenie, natomiast dla Ciebie to pewnie jest coś, e, innego.
Tak, inwentaryzacja pomieszczenia to też jest liczenie, ale to jest bardziej liczenie długości ścian, odległości od jednego punktu do drugiego, wysokość do sufitu.
Mhm. Mhm. Ustalenie gniazdek, tak? To też w inwentaryzacji?
Jeżeli jest to remont, tak, dokładnie.
Mhm. Czyli te wszystkie zmiany już klient powinien nam tutaj, jeśli Ty się nie pojawiasz, to klient nam powinien, y, to przesłać, y, rozumiem, drogą mailową.
Tak.
Mhm. Dobrze, następny etap, Agnieszko, to będzie?
Ustalenie terminu z, i z wykonawcą.
I myślę, że to nie powinno się dziać w momencie, kiedy przychodzimy już do projektanta, tylko kiedy wiemy, że chcemy ten dom remontować, czyli nawet, jak kiedyś mówiłaś, pół roku, rok wcześniej, tak?
Tak, tak.
Żeby od-, poszukać tych, ym, ekip montażowych, które będą ten dom nam, y, po prostu, ym, robić, tak?
Tak, dokładnie. Wykańczać. Mhm.
Czyli terminy tutaj są, wiadomo, y, bezcenne, y, odległe i musimy się tutaj też do tego przygotować.
Odległe. Tak, uzbroić w dobry budżet, <laughs> uzbroić w cierpliwość, bo wszystko trwa.
To nie... Bo będziecie po uszy w remoncie.
Tak. Dokładnie.
Gwarantujemy Wam to. <laughs>
Tak. I teraz tak, dalej idąc.
Mhm.
Jesteśmy dogadani, wiemy, znamy budżet, e, układ aranżacyjny.
Tak. Mhm.
Czyli ustalamy funkcję, gdzie, co ma być w tym mieszkaniu lub w pokoju, w danym pomieszczeniu.
Mhm. Mhm.
Następnie po układzie aranżacyjnym i akceptacji, ja zazwyczaj przygotowuję dwa, trzy, chociaż czasami tylko jeden wchodzi w grę.
Tak. Mhm.
To wszystko tak naprawdę zależy od oczekiwań, od ilości zmian klienta.
Mhm.
Wybieramy produkty.
Rozumiem.
Wybieramy konkretne produkty, mamy już też po rozmowach z klientem, wiemy, znamy inspirację, wiemy, co się podoba.
Mhm.
Także wybieramy produkty do, do tego projektu i na tej bazie tworzymy wizualizację.
I to jest chyba najfajniejszy moment, kiedy...
Tak, dla klienta tak, bo widzi wtedy, co tak, jak tak naprawdę będzie jego dom wyglądał.
Mhm.
Natomiast równolegle z tworzeniem wizualizacji, jeżeli już <laughs> goni nas czas, jesteśmy w stanie przygotować instalacje wodno-kanalizacyjne oraz elektryczne.
Czyli może to iść równorzędnie tak naprawdę, tak?
Tak, tak, bo po układzie funkcjonalnym już ja tak naprawdę wiem, gdzie będą gniazdka, jakie będą baterie, gdzie ma iść instalacja, tak, gdzie będą takie rzeczy jak y, zmywarka.
Mhm. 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 Czyli tak naprawdę to te najważniejsze aspekty y, już mamy jak gdyby ustalone, uzgodnione i tak naprawdę po tej wizualizacji klient jeszcze może nanieść poprawkę, Agnieszko?
Ustalone. Tak. Może, tak.
Może. Czyli okej, nie musimy się martwić, nie musimy yy, martwić się o to.
Na pewno mniej, na pewno y, najmniejszym kosztem jest zrobienie y, zmian na sucho, tak, czyli na papierze.
Mhm. No na pewno, niż potem, kiedy...
Tak, niż potem przekuwanie ścian, czy y, zmienianie koloru y, farby, tak.
Mhm. Czyli, kochani, projektowanie przez Agnieszkę to jest sama przyjemność, tak jak słyszymy.
Długotrwały proces też.
Długotrwały proces, świetny kontakt z klientem, dobranie produktów do potrzeb, dobranie jak gdyby całego projektu do tego, kto w danym domu mieszka, czy są zwierzęta, czy są dzieci. To wszystko jest brane pod uwagę. Tak naprawdę Agnieszka, żeby to zrobić, musi być świetnym również zarazem psychologiem. Musi poznać klienta, jego wszystkie potrzeby. Także to też jest bardzo, bardzo istotne. Agnieszko, chciałabyś jeszcze coś dodać, żeby, nie wiem, klientom było lepiej w projektowaniu razem z Tobą, czy...
Ja myślę, że można rozmawiać na ten temat w nieskończoność i myślę, że na ten etap wystarczy.
Czyli y, wszystkie rzeczy, które powiedziałyśmy,
Najistotniejsza, taka totalna baza, podstawa.
znajdzie się w tym filmiku
Dokładnie. Kochani, dziękujemy za to, że byliście dzisiaj z nami. Mamy nadzieję, że ten odcinek przypadł Wam do gustu i wiecie już, jak zacząć współpracę z projektantem, z architektem.
z projektantem. Pomogliśmy Wam w temacie, od czego tak naprawdę zacząć. Także dziękujemy, że jesteście z nami w tym odcinku i jesteście o następną kwestię jak gdyby mądrzejsi. Więc
Subskrybujcie,
tak, subskrybujcie.
komentujcie, udostępniajcie, lajkujcie, bądźcie z nami, wspierajcie nas i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Na razie, pa.
Pa!